Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym z Państwem porozmawiać o tym, kto mnie popiera, Szanowni Państwo. To jest bardzo ważne, ponieważ popierają mnie najwybitniejsi ludzie w państwie. Popiera mnie pan Tusk i Platforma Obywatelska, której jestem zresztą członkiem, a jak wiadomo, pan Tusk jest fantastycznym człowiekiem. Wyprowadził nasz kraj teraz ku przyszłości. Jesteśmy wszyscy bogaci, szczęśliwi, świetnie poradziliśmy sobie z powodzią. Także pan Tusk mnie popiera, ten wspaniały człowiek, pan premier Tusk. Kto jeszcze mnie popiera? Ostatnio, szanowni państwo, poparł mnie sam pan Włodzimierz Cimoszewicz. To nie przelewki. Pan Włodzimierz Cimoszewicz no po prostu przyszedł i powiedział, że odda głos na mnie w wyborach. I bardzo mnie to, szanowni państwo, ucieszyło. Bardzo. Ponieważ mógł oddać głos na pana Napieralskiego. Ale nie oddał i bardzo mnie to cieszy, bo pan Napieralski jest jeszcze młody i niedoświadczony, a ja jestem już starszy i doświadczony. I pan Włodzimierz Cimoszewicz chyba wie najlepiej. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję mojemu drogiemu przyjacielowi Cimoszewiczowi, że mnie poparł. Bardzo się cieszę z tego poparcia. No i jak już mówiłem, najgorsze, szanowni państwo, są te przesadne podziały w naszym narodzie wynikające z historii. To są przesadne podziały, bo przecież był ten PRL, ale teraz już go nie ma, więc nie wspominajmy ciągle o tym. Oddzielmy to grubą kreską i te przesadne podziały niech znikną wreszcie. I tego dowodem są poparcia, które mi członkowi bądź co bądź Platformy Obywatelskiej, czyli centrowej partii, partii, która chlubi się również prawicowymi dążeniami i nawet, wie Państwo, nie wiem jak to ująć, ponieważ nie mam tego napisanego. W każdym razie, chcę Państwu powiedzieć, że popierają nas wszyscy. Mnie konkretnie popierają wszyscy. Popiera mnie prawica, popiera mnie lewica. Także obok pana Cimoszewicza popiera mnie pan Putin, pan Miedwiediew, pan Jaruzelski, z którym się bardzo zaprzyjaźniłem w Moskwie. Także sami Państwo widzą, że te wybitne osobistości, pan Marek Belka, te wybitne osobistości wiedzą chyba, na kogo głosują.
Mogliby Państwo pójść ich śladem. Także tak, bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę z poparcia pana Cimoszewicza. Bardzo się zdziwi pan Napieralski. <laughs> No, dziękuję Państwu dzisiaj. Do widzenia.